Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense pięć. W takim króciutkim, właściwie bardzo bonusowym odcinku z baloników. Moi drodzy, mamy kolejnego bossa do pokonania. Jak zapewne pamiętacie, już jednego bossa e, na materiale dla was pokonywałem. Dzisiaj mamy Bloonariusa. Czym on się, czym on się charakteryzuje i jak go pokonać, zaraz zobaczymy, ponieważ każdy z bossów ma troszeczkę, z tego co już zdążyłem zauważyć, e, każdy z bossów ma troszeczkę inny, wiecie, jest na coś innego wrażliwy, tak? Więc zaraz zobaczymy sobie, w jaki sposób pokonać tego bossa. Ale zanim to, moi drodzy, pokażę wam, że już powolutku, powolutku zacząłem, zaczynam, zbliżamy się już do odblokowania tego Mastery Mode'a, może w taki sposób. Jeżeli chodzi o poziom Beginner, sześćdziesiąt osiem procent ukończonego. Tutaj pozostały mi tylko te tryby Impoppable, jakie sobie zrobimy za niedługo na odcinkach. Również, moi drodzy, poprzechodziłem sporo mapek na poziomie Easy. Z Intermediate wszystkie przeszedłem już na poziomie Easy razem z Reversem, tak, taki miałem kaprys. E, tak samo na Advanced już troszeczkę mapek przeszedłem, tak naprawdę cztery, pięć, sześć, o, siedem aż? siedem mapek przeszedłem już na poziomie Easy, także moi drodzy, wielkimi krokami zbliżamy się do odblokowania Mastery Modów, no ale dzisiaj sobie tak wrzucimy bardziej na luz, znaczy czy wrzucimy na luz, to nie wiem, bo nie wiem, jak trudny jest ten boss. <laughs> Także zobaczymy, no moi drodzy, ten odcinek będzie składał się tylko z pokonania te, tego właśnie, e, tego właśnie Bloonariusa. Także będzie to bardzo krótki materiał, ale wydaje mi się, że całkiem spoko, tak? Wydaje mi się, że całkiem, że mimo wszystko będzie całkiem, e, całkiem spoko, ponieważ ja tych bossów e, pokonywać bardzo lubię. O, patrzcie, on tutaj już ma troszeczkę życia jakby zabranego, widzicie? Tak to śmiesznie wygląda. Mamy cztery tysiące na start. Zacznijmy może tak klasycznie od dart małpek i zobaczmy po prostu, co się stanie, tak? Postawiłbym w ogóle snajpera. Postawmy snajpera, co wy na to? A, nie stać nas tutaj. Uch, to, to już mamy pograne. No ale zobaczmy, zobaczmy, co się stanie. Okej, one, one już sobie tutaj zarabiają hajsik, te małpki. Okej, leci nasz boss. E, leci nasz boss. Mhm, dart małpki już jakoś tam sobie radzą. Oczywiście używam domku do dart małpek. Nie wiem tylko, czy on tutaj... Wow, patrzcie, jak on dostaje, ten boss nasz. Uhuhu. Mocno dostaje, jak już na początek taki damage mu jestem w stanie wklepać. Super. Super, moi drodzy, to będzie takie mam wrażenie, że całkiem proste. Oczywiście moje, używam właśnie domku do tych dart małpek. Patrzcie, mamy go w takim razie. Ulepszenie pod snajpera z biciem strong i, i wydaje mi się, że ten boss jest nasz. Kurde, wiecie, chciałem tylko tak zobaczyć na początku, wiecie, tak obczaić go, tak może, wiecie, zobaczyć, czy uda się, czy nie uda, a tutaj już na samym początku nam się chyba uda. Czekajcie, no nie wierzę. Uda się? No pewnie, że się uda, mamy tego bossa. Mamy tego bossa, moi drodzy.
<laughs> Jaka jazda, nie? Ja myślałem, że to jakiś potężny boss. No nic, moi drodzy, tak jak powiedziałem, pokonaliśmy tego bossa. Słowo, nie oglądałem żadnych filmów z nim, jak sobie z nim poradzić. Nic nie widziałem. I tutaj tak przyjemnie udało nam się go pokonać za pierwszym podejściem. No cóż, nie wiem, nie wiem, co mam w tym momencie powiedzieć. Ale moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Tak jak powiedziałem, pokonamy sobie tylko tego bossa, więc chyba, chociaż wiecie co, nie, no to króciutko jakoś, za, za krótko, nie, no trzy minuty, no to nie będę już leciał w ten, nie będę już, wiecie, nie będę już świrował, zróbmy jakąś specjalną misję, krótką, covert, covert pops sobie zrobimy, moi drodzy. Polega to na tym, że wszystkie baloniki są w kamuflażu, po prostu i mają przetrwać pięćdziesiąt rund i mamy jedno życie. Nie sądzę, by to było coś trudnego. Gramy oczywiście również z domkiem do dart małpek. Eee... Dobra, ulepszmy sobie ją w taki sposób i wydaje mi się, ok, lecą baloniki kamo, no to nas nie rusza, ponieważ ta małpka może być kamuflaż, co więcej może być też kamuflaż i pancerz. E, stawiam sobie farmę, stawiam sobie farmę, kupimy sobie farmera oczywiście. No moi drodzy, z tym bossem to jestem, wiecie, miał być, planowałem sobie, a dobra, nagram taki odcineczek, powiedzmy taki bonusowy i opatrzcie, mam już dwa życia, cztery życia dzięki temu, że mam jeszcze tę umiejętność kupioną, która mi, wiecie, zwiększa li-, liczbę punktów życia za każdy tam poziom farmy, em, co rundę. No w każdym razie pokazywałem to w paru wcześniejszych materiałach. Em, dostawmy sobie może jeszcze jedno, albo nie, wiecie co zrobimy? Postawimy ten domek za chwilkę, Monkey Village, postawmy sobie. Pyk, super. Oj, mogłem to troszeczkę wyżej postawić, bo wiecie, teraz nie zmieszczę tutaj jeszcze żadnej dodatkowej farmy, a tak to bym jakąś dodatkową farmę mógł, mógł, mógł jeszcze tam zmieścić. Postawmy sobie małpkę z shurikenami, dlaczego nie? Ona również może być, e, może być kamuflaż. Nie może być kamuflaż, nie może być, e, kamopancerza, chyba że ulepszymy ją o jeszcze na to, to wtedy będzie mogła być kamopancerz. No ale mamy coś, co jest w stanie zbijać ten pancerz, jest to ta dart małpka, a może ona niszczyć pancerz, ponieważ to już wielokrotnie powtarzałem, że mam do niej po prostu kupiony domek i te dart, te takie strzałki wybuchają. Moi drodzy, ale wracając do tematu tego bossa, no jestem mile zaskoczony, udało nam się go zrobić w chwilę tak naprawdę. Pierwsze podejście. Ja wiecie, ja sobie tak myślałem, dobra, no nagram jakiś taki odcinek osiem dziewięć minut, krótki, bo krótki, no ale zawsze, nie? A tutaj macie, kurde, <laughs> jak szybko się udało nam tego bossa ogarnąć. Tak naprawdę, ym, no... Spoko, <laughs> to jeden z prostszych chyba bossów w takim razie, bo pamiętam kiedyś jeszcze poza odcinkami próbowałem takiego, on miał jakby taki śmieszny pancerz z przodu i go nie mogłem rozwalić, go nie mogłem rozwalić, nie mam na, dalej na, na tego bossa żadnego, e, konkretnego pomysłu, także no jak się tylko pojawi, a myślę, że pojawi, powinien się pojawić za niedługo, bo teraz jest po prostu chyba taki event, że za cztery godziny będzie znowu kolejny boss, także na pewno go zobaczycie, no to ten, no to na pewno...
Na pewno go nagram, właśnie jakieś próby, jak będziemy sobie właśnie, prób-, wiecie, jak będziemy sobie, e, z nim radzili. A w każdym razie prób-, jak będziemy próbowali sobie z nim poradzić. Ogólnie no już, <laughs> już troszeczkę życia nam przybyło dzięki tym farmom. Mamy już osiemdziesiąt siedem życia, dlatego nie tak ciężko. Mimo że zaczynaliśmy od jednego punktu życia, no to teraz już mamy ich aż tyle. Okej, i w tym momencie kupujemy to i już mamy zdyńki. Teraz mogę cokolwiek postawić, cokolwiek postawię w obrębie tego domku, to ono jest w stanie, to, to coś jest w stanie być kamuflaż. Dlatego ja sobie od razu postawię super małpkę, bo dlaczego nie? Dlaczego nie? Mamy już super małpkę, także super. Mm, niech będzie cztery shurikeny. Tak naprawdę, no mówię, to, to jest w miarę prosty, to jest w miarę prosta specjalna misja. Łatwy hajsik, za pięćdziesiąt rund siedemset, siedemset chyba dolarków albo siedemset pięćdziesiąt, nawet nie jestem tam pewien, ile tam dokładnie było. Ale jest to naprawdę, naprawdę, no nic, nic w tym trudnego. Nic w tym tr-, trudnego. Ceny budynków są chyba z poziomu medium albo z poziomu hard, nie jestem pewien. A może z Impoppable? Nie, z Impoppable nie, bo z Impoppable miałbym dwadzieścia siedem tysięcy za niego. Hmm. Nie wiem, nie pamiętam. Nie, nie wiem, nie wiem w sensie z jakiego poziomu są ceny budynków. Na pewno nie są z poziomu easy. To jestem w stanie wam zagwarantować, ale nie jestem pewien w takim razie z jakiego, e, z jakiego poziomu właśnie są te ceny. Dobra, no stawiamy sobie, moi drodzy, farmy. Pyk, znaczy te fabryki. Mamy już wszystkie fabryki. E, no i już, wiecie, ja już tak naprawdę kupię tylko, nie wiem, dwa samoloty i mogę puścić stery, bo już sobie, <laughs> już sobie spokojnie poradzimy, jestem tego pewien. E, okej, kupię sobie samolot, Spektrę oczywiście, pyk, mamy Spektrę. Em, super małpkę wypadałoby ulepszyć. No fanklub to mi nic nie da, bo mam tylko dwie małpki, tak? Więc tutaj fanklub byłby troszeczkę głupotą. Postawmy sobie tutaj pyk. To takie słoneczko śmieszne. Ono może nie jest jakieś mega mocne, ale strasznie, wiecie, strasznie efektownie wygląda w moim, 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 moim skromnym zdaniem. Więc dlatego je buduję, bo to naprawdę super wygląda, jak one strzelają tym ogniem. Mi się to bardzo podoba po prostu. Okej, postawmy snajpera z tym ulepszeniem. W taki sposób ulepszam i on jest naprawdę mega na sterowce, co zresztą widzieliście przed sekundą <laughs> na naszym bossie. No kurde, moi drodzy, miło, bardzo miło jestem zaskoczony, naprawdę. Dalej, będę to powtarzał przez cały ten odcinek, ale mówię, myślałem, że będę się siłował z tym bossem, e, wiecie, jakiś taki dłuższy czas, że no, wiecie, że tam parę różnych taktyk będę musiał jako, jakoś kombinować, a tu tymczasem okazało się, że jeden prosty snajper wystarczy, także no super, no jestem na pewno pozytywnie zaskoczony. No dobra, w tym momencie mówię wam, mogę nic nie robić i na pewno przeżyjemy e, te wszystkie rundy, no ale ja oczywiście będę sobie jeszcze coś dostawiał, żeby było bardziej ciekawie. Mm, Okej, domek już mamy, wszystko w obrębie jest w stanie być kamo, także no snajperzy i tak by byli w stanie być kamo. Tego nie kupuję, bo ten drop No zobaczcie, kupię jeden, no i co? Dostanę z tego dwa tysiące dwieście, a z farmi tak mam strasznie duży przychód, więc no po co mi ta umiejętność tak naprawdę? Czy to jest warte dziesięć tysięcy za taką umiejętność? Znaczy, to się na pewno opłaca na dłuższą metę, jakbym grał na Impoppable, na dłuższą metę to się na pewno, na pewno opłaca, no ale ja gram, wiecie, ja gram na no tylko pięćdziesiąt rund, więc no wiecie, nie świrujmy, nie świrujmy. Pyk, dobra, super. Aha, zwolniłem przez przypadek. <laughs> Mo-, w ogóle niedługo sześćdziesiąta szósta ranga, moi drodzy. sześćdziesiąta szósta ranga. Naprawdę, powiem wam, w ogóle a propos tych mapek, tyle tych mapek na poziomie easy przeszedłem, już się tak tym, e, przeżarłem troszeczkę, no bo to jednak wiadomo, że, em, no, że to jednak już w pewnym momencie staje się monotonne, jeżeli <laughs> klepiecie tylko te mapki na poziomie easy, no bo one są też dla was dość, no wiecie, są dość proste po prostu. Dobra, mamy też snajpera, który będzie zatrzymywał sterowce. Także no, ja sobie właśnie poza wizją przechodzę te takie nu-, nudniejsze, nu-, nudniejsze, że tak to ujmę, e, rzeczy, czyli właśnie mapeczki na poziomie easy, czy może na jakimś live'ie, to właśnie takie rzeczy będę robił, e, tylko na live'ach, na odcinkach, o czym już wielokrotnie wspominałem, chcę pokazywać tylko tryby impoppable, e, wiecie, jakieś trudniejsze rzeczy, no albo jakieś specjalne misje, tak? Żadnej specjalnej misji nie chcę przejść poza odcinkiem, ponieważ chcę, abyście tu mieli na tym kanale również jakieś takie kompendium wiedzy, które by wam pomogło przejść, jeśli byście sobie nie radzili, jeśli byście sobie właśnie z jakąś specjalną misją nie radzili, to wiecie, możecie zawsze zajrzeć i, i Filip wam wa-, zawsze doradzi i powie, jak sobie z danym problemem zaradzić. <laughs> Oczywiście żartuję, no ale właśnie chcę, żeby, żeby tu mniej więcej jakaś taka wiedza ogólna była. O, w ogóle to już jest pięćdziesiąta runda. Udało się, Covert Pops, moi drodzy, przeszliśmy siedemset golda. Za coś takiego tak naprawdę, no to łatwiutko, nie? W ogóle z tych specjalnych misji zostały mi tylko trzy. No trzy, trzy mi zostały. Nie, cztery. Jest jeszcze ta z tymi agentami, ale to, to sobie na deserek zostawię na pewno, bo będę musiał ogarnąć, jak oni zasadniczo działają. No ale tymczasem cóż, ja się z wami żegnam, liczę, że odcinek, co my tu mamy za specjalne misje? Uuu, kup dwu-, dwudziestu specjalnych agentów, świetnie. Za trzysta golda, no to tak dużo tych dolarków nie, nie otrzymaliśmy, bo dwudziestu specjalnych agentów, to czekajcie, farmer kosztuje czterdzieści, dwa razy czterdzieści, dwa zera, osiemset dolarków wydałem na tych dwudziestu farmerów, więc zysk trzystu to mi za wiele nie da. <laughs> Ogólnie jeżeli chodzi o to, no tak jak widzicie, muszę już te masterki odblokować, bo mam prawie wszystko na maksa. Tutaj tego jeszcze nie mam na maksa, starting life, sell price, ale no to już mamy, ability również mamy, więc tak naprawdę tylko trzech, więcej mam niż nie mam na maksimum, a to również, e, wiecie, powolutku do maksimum się również dobije, bo tu maksymalny poziom to jest ósmy, tak, przed tymi masterkami, więc no to też sobie na spokojnie dobiję na pewno.
Myślałem, że dobiję tą sześćdziesiątą szóstą rangę, a tu nic. No nic, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jejku, ale ja nadużywam słowa moi drodzy prawie zawsze. To pada w jednym odcinku, jak ktoś to policzy, to szanuję. Ale myślę, że z dwadzieścia razy dzisiaj tego użyłem. <laughs> Ja wam dziękuję za uwagę. Na kolejne odcinki postaram się też, może żebyśmy zagrali też może jakimś innym domkiem, bo tak tylko tym dart domkiem gram, a mam przecież jeszcze domek do Mortara, mam jeszcze wykupiony cały domek do Dartlingana, jeszcze bym coś tam mógł kupić, nie? O, co to jest? Domek do farm? Czy to jest domek do farm? Increases range? Co to jest? Dark Secret for, for the Temple of the Monkey God. Active Ability. Za dziesięć tysięcy? Yeah! To ja nie wiem, co to jest. Możecie mi napisać w komentarzach, a tymczasem ja się z wami żegnam. Co to jest dokładnie, rzecz ujmując? O, o tutaj. Tutaj, tutaj, gdzie to było? No, nieważne. No ale widzieliście, wiecie, o co mi chodzi. Nie mogę tego już znaleźć teraz. E, no gdzie jesteś? Halo, o to. Super Monkey Lair. Możecie napisać, co to jest. A tymczasem ja się z wami żegnam. Liczę, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia pozytywnej oceny. Naprawdę miazga, prawie pod każdym odcinkiem jest spokojnie ponad sto łapek, pod niektórymi ponad dwieście. Jestem wam bardzo, bardzo wdzięczny. I cóż, to było na tyle. Także ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.